Ukraińska kontrofensywa nabiera rozpędu. Ukraińcom udało się przebić przez rosyjskie pole minowe na południu, ale do pełnego sukcesu potrzeba kolejnych wygranych bitew. Pomóc mają natowskie F-16, jednak dopiero za kilka miesięcy. Podczas ćwiczeń na innych myśliwcach zginęło trzech ukraińskich pilotów. Marek Sygacz.
Z góry najlepiej widać, że przyfrontowe wioski na południu Ukrainy właściwie przestały istnieć. Teraz to pole być może jednej z największych bitew tej wojny.
А тут уже ми бачимо шляхи логістики.
Dotarliśmy do rosyjskich dróg zaopatrzenia.
Вони самі їздять, самі під'їжджають туди далі.
Oni sami tędy jeżdżą. Jestem pewien, że teraz będziemy przesuwać się szybciej.
Я і впевнений.
To oznacza, że w pobliżu wsi Robotyne, niedaleko Zaporoża, ukraińskim oddziałom udało się pokonać rosyjskie pola minowe, linię obrony, która dotąd była największym problemem ofensywy. Sposób jej prowadzenia miał być zresztą powodem sporów między ukraińskimi a natowskimi dowódcami, co w ubiegłym tygodniu według brytyjskiego The Guardian doprowadziło do tajnej narady generałów niedaleko polskiej granicy.
Celem pięciogodzinnego spotkania była pomoc w zresetowaniu strategii wojskowej Ukrainy w związku z hamującym postępem ukraińskiej kontrofensywy.
Teraz największe siły Kijów koncentruje właśnie na południu.
Rosjanie musieli rzucić swoje odwody i wydaje się, że to bitwa, która trwa od kilku dni, która zdecyduje o tym, czy Ukraińcom uda się przełamać front na Zaporożu, czy nie.
Po zdobyciu Robotynego kolejnym celem mają być miasta Tokmak i Melitopol, a potem brzeg Morza Azowskiego, co przerwie rosyjskie lądowe połączenie z Krymem.
The idea of militarily kicking out 200,000 or 300,000 Russian troops is going to be very, very difficult.
Nie będzie łatwo militarnie wyprzeć kilkuset tysięcy rosyjskich żołnierzy. Alternatywą są negocjacje.
Do negocjacji w sprawie odblokowania portów na Morzu Czarnym dla ukraińskiego zboża namawia Rosję Turcja. Na razie bez efektu. Mimo gróźb Moskwy Odessę opuścił już drugi masowiec z ziarnem.
Cały czas szukamy alternatywy, ale szlak przez Morze Czarne pozostaje pod każdym względem najbardziej optymalną drogą transportu.
Ale od czasu wypowiedzenia przez Rosję gwarancji bezpieczeństwa dla transportów także najbardziej ryzykowną. Ukraina próbuje uzyskać przewagę na polu walki, liczy na zachodnie myśliwce i swoich pilotów. Trzech z nich zginęło wczoraj w katastrofie, do której doszło podczas ćwiczeń.
Ukraina nigdy nie zapomni tych, którzy strzegli jej nieba.
Guys from the United States, from NATO, and from the other allies.
Jednym z nich był kapitan Andrii Pelszczykow. Jego marzeniem było zasiąść za sterami pierwszego ukraińskiego F-16. Marek Sygacz, Wydarzenia.
Ukraińska kontrofensywa.